Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i jeszcze tak przed, przed właśnie rozpoczęciem chciałem was poinformować, że po prostu na dwadzieścia lajków będzie kolejny odcineczek i na dwadzieścia lajków dostaniecie no pewną rzecz. Dowiecie się właściwie w właśnie odcineczku, gdyż no chyba wtedy dowiecie się właśnie, o co chodzi w tej serii. Więc co, ja życzę wam miłego oglądania. No i trzymajcie się, cześć!
This is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at you. You, you.
Także witam was, witam, witam, no witam, po prostu witam. No i co? Jesteśmy na pierwszej areneczce, tak dokładnie. I coś wam tu chyba nie gra, co nie? W lewym górnym rogu macie coś takiego, no nieładnego. Yy, Ale o co chodzi? Mamy załączone właśnie cheaty. <clears throat> I od razu wam tłumaczę, o co chodzi w tej serii, tak, to jest nowa seria na kanale, yy, więc lecimy, właśnie rozwija mój się kanał dobrze. Yy, Więc w tej serii będziemy sprawdzać anty-cheaty serwera. Zobaczymy, czy one dobrze na przykład blokują jakąś killaurę czy flya. Na starcie jesteśmy na serwerze JasMc kropka p l. Nie mam zamiaru go w ogóle tutaj upokarzać, gdyż no nie mam nic do tego serwerka. Tylko po prostu nagrywam taki odcineczek na spontanie. Chciałem poka- pokazać, że właśnie można cheatować na tym serwerze do woli. Może ten serwer zmieni się na lepsze, no nie, nie wydaje mi się, ale no lepiej coś nagrać i żeby właśnie coś się poprawiło. Jak widzicie, fly się nie blokuje, teraz włączymy sobie killaurę. O, proszę bardzo. No i właśnie wygraliśmy pierwszą arenkę, więc jak widzicie, nie blokuje nam killaury, więc lecimy na kolejną arenkę i wam wytłumaczę wszystko na kolejnej jeszcze. Więc yo. Także witam, witam, jesteśmy na kolejnej drugiej arence w tym materiale. No i od razu chciałbym się odnieść do takich osób, co miałyby ból dupki właśnie. O kurde. E, no nieważne. E, co by miały po prostu ból dupki, że ja gram na cheatach. E, odnosi się to po prostu do takich nowych osób, takich niektórych botów, które od razu wbiją, dają disa i sobie pójdą. E, więc od razu mówię, że codziennie nie gram na cheatach. E, tak jak mówiłem, jest to seria, w której będę sprawdzał anty-cheaty serwera. E, po prostu chcę wam pokazać, czy po prostu anty-cheat jest niedopracowany i serwery, na których możecie pocheatować. E, oczywiście mówię do osób, które po prostu są cheaterami. E, ale nie odnosi się do tych osób, co nie cheatują właśnie, bo ja do takich osób praktycznie nic nie mam, bo na co dzień też nie cheatuję, bo moim zdaniem to jest bez sensu. E, więc co?
Więc pokażę wam, czy ten serwer właśnie blokuje killaurę. E, jak widzicie, jak chcecie z- kogoś bić po prostu, e, to włączacie killaurę. E, no następnie, kiedy kogoś już zabijecie, e, wyłączacie i wtedy wam nie blokuje. E, no co do latania. Zaraz, wa zaraz wam coś pokażę. E, kiedy chcielibyście włączyć flya i polecieć bezpośrednio do góry, wywali was właśnie za flya. Ale zobaczcie na to. Włączam sobie sprinta, lecę i F włączam, co nie flya. Nie wiem, pod jakim wy tam macie zbindowanego. I po prostu wyłączacie, jak jesteście już na wyspie i za... no włączacie killaurę na czas bicia typa, a potem wyłączacie. E, więc moim zdaniem to nie stanowi żadnego problemu, co nie? Więc no. Więc lecimy dalej do kolejnego typeczka. E, oczywiście link do tego cheata dostaniecie. Dostaniecie go w oddzielnym materiale, w którym będę go wam go prezentował, bo cheat jest naprawdę niesamowity. E, więc naprawdę będzie spoczko. Nie wiem, na dwadzieścia łapek postaram się nagrać taki odcinek. E, widzę, że spodobał wam się poprzedni, nawet oszust jest pod nim na chwilę obecną siedemnaście łapek w górę. No więc jest naprawdę spoczko. Myślę, że wbijecie te dwadzieścia łapeczek, tak? I co, dobra, bijemy kolejnego typeczka. Jak widzicie, jest tu nawet dobra killaura w tym cheacie. Bije ona z gardą. I dobra, kurde. Przydały mi się jakieś spodnie, ale no dobra. Widzę tu jakiegoś... Dobra, tu mi zablokowało niestety killa urę. Dobra, prawie spadłem, ale no cóż, bywa. Zdarza się, no nie. Jakbym na fly sobie podleciał. Co do kwestii spadania, patrzcie. Nie, dobra, pokażę wam to, jak będzie, będzie taka okazja. Po prostu kiedy spadacie, włączacie flya. Ja pierdzielę, a jestem idiotą. Yy, no, nieważne, nieważne, nawet nie będę robić cięcia, yy, bo chcę wam wytłumaczyć, więc czekajcie. O dobra, wbiję sobie na to arenkę. Po prostu kiedy spadacie, włączacie flya sobie, yy, no i podstawiacie pod siebie bloczki i no i no i macie, i jesteście uratowani, co nie? Yy, nie, ra nie radzę tylko latać sobie pod górkę. Yy, no właśnie. Nie, zagram sobie z, dzisiaj z pięć arenek, coś takiego. To jest chyba trzecia arenka, tak dokładnie. No więc, no nie będę robić już cięcia, bo widzę, że tu za dziesięć sekund będzie startować nam areneczka. Mam Steve'ka, bo no bo nie opłaca się kupować nawet Minecraft Premium, nawet się nie da, nie opłaca wgrywać skina, bo to jest po prostu prędzej czy później dostanę bana, bo trafi się jakaś, no jakaś osoba, która nie, nie zna się na zabawie. Y, przynajmniej dla mnie jest to zabawa i mnie po prostu zgłosi. Y, więc no nie opłaca się. Y, więc co, zbierzemy sobie itemki i może uda mi się wam pokazać nawet, y, jak się uratować przed spadaniem. Patrzcie, teraz wam pokażę coś. Lecimy sobie, no i nawet nam nie, nie wywala nas, nie? Y, więc easy cheatowanko. Teraz sobie typa na killau.
Tak się właśnie uratować. Pokazałem wam, pokazałem. Więc no, no. Killaurę odpaliłem przez przypadek, co nie? Mm, no. I co, chyba trzeba będzie wyjaśnić tego typka, nie wiem, jak sądzicie. Dobra, typowy free kill. <laughs> Próbuje się ze mną tak bawić, to ja też się z nim tutaj pobawię. Dobra, gitara się ma. No i dobra, poleciał sobie, tak? Tak, dobra, zdech prawdopodobnie, dobra, zdech. Minecraft ziomal. <laughs> Więc no co, spełniłem swoje życzenie, pokazałem wam, jak się uratować spadając. Tam widzę, typek już umiera, więc no. Więc ma problem. Pyk, pyk, pyk. Kolejny typek zabity, chyba mam jak śmieszny. O kurde, ale dałem prawie dupy, bo włączyłem killaurę i mi biło boty. E, Anti-cheat na, na killaurę jest też dobry, e, tylko że jest mniej dopracowany po prostu. No ale co, no cóż. Dobry jest i tak, bo jak macie włączoną cały czas killaurę, bo niektórzy są takimi, e, no po prostu, nie wiem, jak to nazwać, po prostu niektórzy nie umieją używać killaury i ją cały czas mają włączoną, e, więc no nie polecam wam takiego czegoś, gdyż to wam po prostu grozi banem. I co, dobra. Został mi ostatni typek, koteczek jakiś. <clears throat> Filmik ogólnie jest na spontanie robiony. No dobra, Minecraft ziom. Dedasz sobie. No i co, idziemy na kolejną arenkę, ostatnią, ostatnią w tym materiale, więc yo.
And Daddy told us never listen to the ones pointing at the fingers and making fun, 'cause we were good kids.
Remember asking both my mom and dad why we never traveled to exotic lands.
Także yo, jesteśmy na kolejnej, ostatniej, ostatniej, tak dokładnie. Yy, ostatniej arence w tym materiale. Yy, no i co, nie mam już nic gadać, bo chyba się za bardzo wygadałem. Ale mam, mam pewną, pewną, no pewną, nie wiem, jakby to powiedzieć. Yy, mam coś wam do powiedzenia <laughs> jeszcze, jeszcze, jeszcze tak yy, sobie przypomniałem, yy, że no, pokażę wam jeszcze trochę tego cheata. Więc patrzcie, na przykład tu możecie sobie wybierać podczas nadchodzenia, możecie wszystko wybierać, na przykład velocity, no czyli no knocka macie, na przykład tutaj możecie sobie wybierać, nie będę teraz powiększać wam, a na przykład tutaj możecie sobie wybierać, na przykład a tu sobie wybieracie procenty, jak, jak macie mieć no knocka, więc no spoczko jest, więc dobra. Lecimy, zajmujemy się bardziej rozgryweczką, typek nawet Nie ogarnął, co się dzieje. No, więc co? Może ogarnie się na czacie dopiero, że fly. W ogóle teraz nikt nie pisze, że ktoś ma flya, nie wiem, o co chodzi, ale no dobra. O dobra. Podlecieliśmy sobie na, na legalu. No, trafił nam się haks. No, ewidentny haks. <laughs> Więc, dobra, czekajcie, wyłączę flya, bo nas zaraz wyrzuci. Yy, więc co? Więc no chyba widzimy się w pożegnaniu i w końcowej właśnie ocence. O, wywaliło mnie. No, więc widzimy się w końcowej ocence i właśnie mi zbagował Minecrafta, dobra. Więc elo.
I said I'm okay. You know what my mama said? You know what she told me? My mama said that it was okay. Mama said that it was quite alright. I kind of people had a bed for the night, and it was okay. Mama told us we
No, także yo, yo. Yy, I co? Yy, końcowa ocena yy, moim zdaniem właśnie tego anty-cheata na tym serwerze yy, to jest właśnie sześć na dziesięć. Dlaczego? Yy, dlatego, że no nie jest blokowana killaura ani fly, więc no to jest wielki, wielki naprawdę minus. No więc co? To było na tyle. Yy, na dwadzieścia łapek dostaniecie tego klienta, więc trzymajcie się, cześć.